Hejka wszystkim, ja jestem Kinga i witam Was na moim kanale. Dzisiaj wspólnie będziemy się uczyć do sprawdzianu z chemii, który mam jutro, oraz muszę zrobić zadanie z kart maturalnych z biologii. I mam tam, nie wiem, z 10, może mniej tych zadań, więc zaczynajmy. Startujemy o godzinie 19:46, więc chciałabym się z nauką wyrobić tak mniej więcej do 22, czyli mamy jakieś z 2 godziny mniej więcej. Najpierw zaczniemy od tych zadań maturalnych z biologii. Mam takie kilka zadań różnych, to nawet nie są całe, tylko szczególne punkty, więc zaczniemy od tego, a później będziemy robić zadania z chemii. Tu mam taki plik 6 stron chyba tak, stron odcinek zadanek różnych i to będziemy później robić. Kilka już z tego zadań zrobiłam, ale najpierw zrobimy biologię, ponieważ to mam na jutro zrobienia i później chemię, więc zaczynajmy. Do robienia tych zadań przyda mi się zakreślacz oraz długopis i zaczynam. Tu mam zrobienia, tutaj mam już kolejne i dwa z tych zadań już mam zrobione. Miałam do zrobienia jeszcze takie kartki z zadaniami maturalnymi, ale to już zrobiłam, więc teraz tylko to, więc zaczynajmy. I przechodzimy do kolejnych.
Zadanie z biologii skończyłam, to co miałam, i mamy godzinę 29, więc teraz zajmiemy się chemią. I tu będę robiła zadania. Część z nich już robiliśmy na lekcji, kilka zrobiłam. Mam tu zadania z miareczkowania z nich i tu mam ogółem z działu reakcje w wodnych roztworach elektrolitów. I część tych zadań nie będzie, ponieważ tego będzie na kartkówce, która będzie po feriach, więc tak. Teraz sobie przypatrzę, które zadania robiliśmy, a których nie. Więc zaczynamy. I teraz sobie wykreślę właśnie z tych czterech kartek. To mam 6, 3, 7. Tu jeszcze na pewno to robiłam. 6, 3, 7 i 6, 3, 8 i 6, 15. To nie tu. To też nie tu. Ale jest to tu. I teraz sobie zobaczę, które zadania nie będą, czyli które są z tego z iloczynu rozpuszczalności. Chyba tutaj nie ma z tego iloczynu rozpuszczalności jednak zadań, więc tych, których nie wykreśliłam, to będę je teraz robić. Teraz będę rozwiązywać zadania właśnie z tych dwóch kartek z miareczkowania i później dopiero zabiorę się za te. I więc zaczynamy.
Mamy godzinę 21:55 i zostały jeszcze z tych kartek długich 4 strony zadań, ale to już na razie tyle. Teraz pójdę się umyć, ale my się widzimy w następnym odcinku. Ja zrobiłam tutaj, robiłam to tak, że robiłam tutaj, miałam te zadania tutaj i tu mam kartkę z rozwiązaniem i to sobie po prostu spięłam tak. Zrobiłam właśnie z tych kartek 4 strony, bo było 8 stron. Tutaj kolejne. I zrobiłam te zadania z tego miareczkowania. I tutaj mi zostały, z czego tu mam 2 zrobione. Ale ja na przykład jeżeli chodzi o chemię, to jak na przykład jakiegoś zadanie nie rozumiem, to wklejam, robię zdjęcie tego i wklejam nie do czata GPT, tylko do Google AI i to w sumie spoko tłumaczy, bo rozwiązuje nam krok po kroku i zazwyczaj nie popełnia błędów, chociaż zdarza się, że się trzeba z nim czasami pokłócić, bo robi źle, ale raczej zazwyczaj odpowiedzi są poprawne, więc tak. I do zobaczenia w następnym odcinku. Wpadnijcie również na moje pozostałe social media, które wyświetlą Wam się tu oraz tu. I pamiętajcie o zostawieniu czegoś po sobie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!